Z roku na rok w Małopolsce spada liczba aktywnych kopciuchów, czyli głównych winowajców smogu. Wciąż jednak nie brakuje miejsc, gdzie stare piece bez odpowiedniej klasy emisyjności trują mieszkańców, co przekłada się na jakość powietrza w całym regionie. By się ich pozbyć, powstała Centralna Ewidencja Emisyjności Budynków, która ma odpowiedzieć na pytanie, ile tych pieców dokładnie jest i gdzie się one znajdują.
Centralna Ewidencja Emisyjności Budynków to narzędzie informatyczne, które pozwoli na zgromadzenie danych o ogrzewaniu wszystkich budynków w Polsce. Dzięki temu narzędziu będziemy mieć informację, ile jeszcze pozostało kotłów niespełniających wymogów uchwały antysmogowej do wymiany, jakie środki powinniśmy zabezpieczyć na pomoc dla mieszkańców przy wymianie źródeł i gdzie powinny się też udawać kontrole.
Obowiązek zgłoszenia źródła ogrzewania ma każdy właściciel budynku mieszkalnego, ale również niemieszkalnego. W przypadku budynków wielorodzinnych obowiązek ten spoczywa na barkach zarządcy budynku lub jego części. Czasu na zgłoszenie jest coraz mniej.
Każdy właściciel lub zarządca budynku ma obowiązek złożenia deklaracji o wykorzystywanym źródle ogrzewania w swoim budynku i taką deklarację musi zgło- zgłosić maksymalnie do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Można taką deklarację złożyć osobiście w swoim urzędzie gminy lub poprzez, wygodniej poprzez stronę internetową. Na pewno nie warto czekać do ostatniej chwili, ale ten obowiązek złożenia deklaracji obowiązuje już od lipca bieżącego roku, a brak złożenia takiej deklaracji w terminie może wiązać się z karami finansowymi.
W przypadku nowo powstałych budynków zgłoszenie musi nastąpić jeszcze szybciej, w terminie czternastu dni od uruchomienia źródła ciepła. Rejestracji można dokonywać pod adresem w w w kropka g u n b kropka gov kropka p l.